No właśnie to jest problem Nasusa, kurczę. Jeśli masz dobrą kompozycję, normalną kompozycję, która ma cyceki, no to Nasusem sobie nie pograsz niestety. Oddaj dżunglę, jak masz Rakanem grać? Ty no, ale to jest, kurde, robię challenge A do Z w dżungli. To jak mam ci oddać dżunglę? Nie no, kule lepsze, bo mniejszy cooldown. A weź hitka przytul. Dzięki, superancko.
Need some fun.
No, ale dał pulę konkretną. Jest, 51 z autoataku. Ale tragedia. Czy ja zrobię tego grompa w ogóle nawet ze smite'em? Chociaż pasywkę dostanę. Może zrobimy. No to będzie tak w miarę na styk. No to będzie ciężkie. No to się spodziewałem, że na Rakanie będzie lipa. Wezmę jakoś reda. Idziemy gankować.
For humans, magic is like fire.
Hej!
Us,
Chłopaki! Pomóżcie, złodziej. A ma smite'a, prawda? Ja nie mam. No jak go zabijemy, to jest git. Hej.
they've never seen moves like
Ale ja w ogóle nic nie biję. Masz go, masz go, masz go. A Rakan posiada w ogóle jakieś obrażenia, czy tak? Nie za bardzo. Nie, no, z tych autosków to chyba po 30 bije, nie? W czempiony. Jakaś tragedia. O! Okej. Tu był flash, tu był flash. LeBlanca chyba też flashowała, nie? Wydaje mi się. Chyba flashyk był. O, Jinx ma jeszcze lagi. Jin. Dobra, idziemy jakieś kurde wilki zrobić. Szkoda, że tego E nie można sobie tak na siebie zagrywać. Tak jak na przykład Tarikiem chyba się gra na siebie. Nie, Braumem można na przykład W na siebie zagrać. Dziwne, że Rakanowi czegoś takiego nie zrobili. Spoko by to było, nie? Ale nic nie szkodzi, żeby tak mieli zrobić. No nie, no weź, ty spocona parówo. O, nie zestraj się tym Rakanem. Boże. Tym Viego. Jak można być tak spoconym? Nie no, nie złapiemy go. 46 autoataku. Let's go, baby. Muszę tam iść. Kurde, no ale już chcę krompa dokończyć, czekaj. Dobra, biegnę. Za późno. Masz erkę? Nie masz. Za to on ma.
O kurde. Za ile? Czy mi właśnie za 400... Nie, 300-400 mi z jednego autoataku w łuku? Czy ona ma flesza?
The bees and the flowers.
No miała. Tamtego nie złapię. Wow. Dawaj, dawaj. Raz. Dobra. Dobra, chodźcie, kurde, zabawimy Lux. Co? Tak działa ta interakcja? Jak mi przerwą W, to się nie ten? Nie nakapuje? Ale tragedia. Jeden nie ma erki, nie? Ups. Okej. Spoko, ukradnę to. Chciałem nacisnąć. 8 KP. Aha. A jedynka mi nie poleciała? Dlaczego? Nie ma co erkować. Good job. Dobra, dobra, dobra. Jadą świry, jadą. Dobra, smok za 45. Mają ją. Dobra. Chyba by mi to nie trafiło, kurczę, ale dla pewności. Ty, jest szkoda, że na AD carry Zai nie wzięliśmy. To było fajne do Rakana, bym sobie mógł dalej skakać. Okej, działa. Ty, tego Rifta, jakbyśmy zaczęli. Jak rady mi... Czemu kradniesz blue? No, nie sobie przejmuję ciało już, okej. No, ej, przecież miał snera, halo! Auto taki po 60, let's go, baby. Lux na supporcie właśnie mi za 522 z E. Znaczy ja wiem, że ona jest AP supportem, no ale jak to jest możliwe, że postać, która ma 179 AP, bije z jednego skilla za 500? Chore to jest, że ta postać ma tyle obrażeń. Jeszcze tą R-kę i zbufowali. Nie wiem, nie rozumiem, dlaczego ta Lux jest taka turbo OP.
Okej. Nashora możemy? No chyba nawet musimy. Aha. Padam od trucizny chyba. Nie. True damage. RAKAN, jak i Pyke. Fajne postaci na supporcie, no ale na jakiejś dżungli no nie ma opcji, żeby to jakkolwiek działało. Niestety. No ogólnie większość supportów po prostu nie może być dżunglerami. <laughs> Róbmy. Go, go, go. Lux ulti. Dobra. Okej. Twitch nabierze topa. Kurczę, jak się zastanawiałem, czy nie powinienem dawać właśnie W na drugą ścianę. Okej. Okej, nice. Ja na Twitch zaraz skończę grę. Nie, no skończyć nie skończę. Dawaj, deadcapa od razu lecimy. LeBlanca dokuczę jeszcze. Jezu Chryste. Holy shit. Nie no, w teamfightach jako tako w ogóle wychodzimy. O dziwo. Okej. Not okej. No i to był mój full engage. No nie, no ja muszę mieć po prostu team. Bez teamu. Nic się nie da. O ku... Ale zbem. Dobra, jednak nie. Oj, ten też był niepotrzebny. Dobra, nice. Czy możemy Nashora zrobić? Aha, Twitch. O, no właśnie, ja zauważyłem, że Twitch. A! Aha, to był Twitch, co mnie strzelił. Myślałem, że to był Lux. Ups. Nie weszło? Shit. No chciałbym pomóc, ale mam wszystko na cooldownie. Jana masz erkę? Masz. Zabiliśmy Twitcha. Szkoda, że nie zabiliśmy tej Blanki, chociaż. Koniec gry. Lipa. No nie, no mieli naprawdę fajną kompozycję po prostu. Dobra, dajmy jeszcze fory. Jeszcze się pobijemy. No tylko, że jednej Ameryki nawet. Okej. Zaraz będę. Zaraz będę, trzymaj się. Dobra. Smoczek. Będzie super. Dobra. Okej. O my! Dobra. Oj, nie do końca to chodziło.
Smok za 19. A, Twitch już leci. Dobra. Gdzie jest Twitch? Mamy. Miał flasha, szkoda. A ja nie miałem smite'a? Ja nie miałem smite'a, tak? Nie zwróciłem uwagi na to nawet, że nie miałem smite'a. No jak nikt nie wróci, no to on skończy, jak po prostu. Ja go nie wybronię. Jonę może. Dobra, moja chwila prawdy. Nie co smite'owałem. Kurw! Czaki. Lipa. A, Shyvana i tak nie dała rady. Chociaż z Elderem... Nie no, z Elderem też mi nie dała rady. Ale no, chłopaki tutaj mają bekę już. Bawią się z nami. Ale śmieszna gierka. Rakan fajny, ale raczej polecam tylko supportować. Szołę, dzięki suba. Siema. Gdyby nie dżunglę. Dobra, dobra. Naprawdę jest taka, że gdybym grał normalny dżunglę, to raczej by to easy było. Ale no jak tu chłopaki, kurde, na mojego reda wchodzą. No to się ciężko gra. Co jest, kurde? Co to się wydarzyło? Coś czuję, że ten top będzie ciężki. Ale może coś tam pomożemy, poradzimy, co? Chyba E lepiej. Też to jest atak speed tylko na czas trwania tego tamto. Aha. A nie będzie. Czemu Ghost, a nie Flash? Wiesz co, z tego co pamiętam, to raczej właśnie ludzie, co mainują Rammusa, grają z Ghostem. Bo masz skakanie na ulti, nie? Ale można tak i tak, domyślam się. Kurczę, jest tyle fajnych postaci w dżungli, takich tankowatych w miarę, ale meta po prostu jest nie ta. Oj. Flash. Po prostu meta jest za szybka. Co jest w sumie śmieszne, bo Rammus jest zajebiście szybki, ale no. Nie do końca się sprawdza w tym. MOBA Fire? O kurczę. Nie, no chyba jakąś AP zagramy. Czy AD? To będzie takie właśnie nietypowe.
Dzięki Jędker za donajcika oczywiście. Chyba się zakręcimy tam. Chociaż... Nie przypuszczam tego tak szybko. Nasus chyba tam zadowolony stakuje cały czas w sobie. Cały las. Klika. Dobra, lecę. Oj! I wylądował. Dobra, jednak poszło. Schowajmy tego reda może. Siema. Niefortunna sprawa. Nie. Miał 170 staków jakoś, nie? Dobra, jadę. Ej! Predator mi włącza Q? No co wy sobie jaja robicie? Dobra, mam go. Padam. Serio Predator wyłącza Q? Jakby Azir jakoś tak ich pod turecik, coś, ten teges? Chodź tu, piesku, chodź. Chciałeś jeden tauncik. Okej. Dobra, dawajcie smoka, no to jest daleko. O! Aha, nie, Ameryki. No to fajnie, już to założyłem trochę późno. Jezu, no nie mogę się ruszyć! Dobra, jadę. O kurde, pojechałem. 25 HP, let's go. No ja muszę cofnąć, chłopacy. Azir ma ulti jeszcze, więc powinien to chyba zapierdzielić tutaj, pyk. Jeszcze myślałem, że tam machnie. <laughs> Ale piękne. Aha. Widzę, że niezły movement, Aphelios i tak dalej. Miałem W odpalonego. Ale dobra, będę miał już Thornmaila, więc goście będą się zabijać o mnie. No, to niezły Nasus. <laughs> No właśnie to jest problem Nasusa, kurczę. Jeśli masz dobrą kompozycję, czy normalną kompozycję, która ma cyceki, no to Nasusem sobie nie pograsz niestety. Nie ma takiej opcji. Nieważne ile masz staków, po prostu się nie dopuszczą do autoataku.
No. Ups. Nami chyba chciała to Mari zabić, kurde. Ej, jestem tu. Ciekawe zagranie Dariusa. Chodź na nasz od razu jeszcze. Witam. O kurde. No zobaczmy. Jak tam z tym Nasuskiem? To już? Okej, dzięki. Dobra, lecę. Witam. Serdecznie. Lecę po następnego. Dawaj na solówę. Kurczę, nawet ekranu nie nadążam przewinąć. Tak zapierdziela to Rammus. No śmieszny jest Ramusik. Bywa śmieszny. Ale bywa też, kurde, lipny, jak cię w early game dojeżdżają. Koniec. GG. Każda postać jest spoko, jeśli nie dostajesz wciry w early game, nie? Tak to chyba po prostu działa w lolu. To niezły support gaming, kurde. Raz napisz do supportu Amazona, to ci tam pomogą. W sumie niepotrzebnie to kładałem ostatnio. Wykrzyknik wygrani. Nie ma takiego. Ale są przegrani właśnie. Ja tak się zastanawiałem, jakby wziąć później po tym A do Z tą listę przegranych i może grać do skutku tymi postaciami, aż wygram? Może jest jakaś myśl. Dobra, zróbmy tam coś. Tak od pleców. Możemy od pleców. Lecę. Witam. O kur... Piękne kur... Cudne. Dobra, to sobie tą Lulu. Ktoś tu jest chyba jeszcze? To ma flesza jeszcze?
Się podpaliłem. Lulu chyba zrekalowała. Zostawiła Vayne. Częstujcie się. Okej. Wystarczyło splashować jego Q. Sobat. Sorry. Totalnie to spierdzieliłem. 4-0 razik w ogóle, dobra. O shit, tu jest Kindred. Okej. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że ją zabiję tak łatwo. Dobra, zemsta. Pa, pa. A, nic nie widzę. No ale overkill z mojej strony, sorry. Trzymaj się. Witam, ja po asystę. Dziękuję. O. Dobra, zabijajcie sobie, lecę dalej. Trzymajcie się. Smite mi nie poleciał. Co jest, kurde bele? Surrender leci. Uuu. Nice. A i ta Vayne w ogóle gra w tej grze jeszcze? To mi się wydaje, że jej z nami nie ma. A nie jest. Dobra, nieważne. Jakoś tak dawno nie widziałem. Dobra, chętnie bym się w nią wpierdzielił. No może być ciężko z tym kolegą, bo nie gram nexta. Piękny support. <laughs> Fajna pozycja. Oj. Oj.